Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zróbcie sobie kawę, tak jak ja chyba mam. Pamiętacie, że wspominałam, że nasz automat się... Automat, no automat do kawy zepsuł i ma zostać odebrany, to jeszcze ta... To, no, no nie, wczoraj też nie, nie poszło, coś nie pykło i nie przyjechał ponownie. W ogóle dzwoniliśmy tam i zagmatwana sprawa, więc nie wiadomo, kiedy w ogóle go odbiorą. Więc mam kawę, chyba cappuccino mi mąż zrobił. Tak, trzy w jednym, takie saszetki z Milki, <laughs> więc no co, też dobra, nie? Mm, nie najgorsza, powiem wam szczerze mówiąc, nie najgorsza, tylko wiecie, jak jest jeden minus, to trzeba mieszać, bo inaczej to osiada. Zrobiliśmy sobie tak nastrojowo, a dzisiaj będzie film, bo wspominałam, że <laughs> idę na wyprzedaże. No i nie spodziewałam się, że z tych wszystkich małych wyprzedaży tyle rzeczy mi się nagromadzi. Będą też wyjątkowo kosmetyki, ale to tylko z tego względu już Wam pokazuję, żeby nie przedłużać, wiecie. Dzisiaj pogoda za oknem nie sprzyja w ogóle wyjściu, pewnie widzieliście. Um, więc żeby jakoś nie przedłużać, to zacznę pierw od tych kosmetyków, ale one są dosyć nietypowe i ja już je kiedyś miałam, słuchajcie. Nie wiem, czy znacie w ogóle, to jest D M A, firma Vandini, no i to jest poświąteczna wyprzedaż. I patrzcie, to z tą latarenką kosztowało dwanaście pięćdziesiąt. Normalna cena to chyba dwadzieścia sześć euro czy dwadzieścia pięć euro. I jak wiecie, ja kupowałam jakoś w grudniu taką większą, troszeczkę większą. Ja myślałam, że ona jest dużo większa, że postawię sobie obok kominka dwie, wiecie, wyższa, niższa, ale przez to, że to jest takie wysokie, to mniej więcej one są podobnego wymiaru, te latarenki. Ja za tą poprzednią dałam dziewięć euro, bo ona była też chyba tam trzydzieści procent rabatu miałam. A w tej dodatkowo, oprócz tego, że płacicie te dwanaście pięćdziesiąt, to jeszcze są kosmetyki. Ja wiem, że te kosmetyki bardzo ładnie pachniały, bo ja już miałam kiedyś tą latarenkę, nie wiem, czy kojarzycie. I patrzcie, jak to jest fest zapakowany tak mocno, że teraz chyba bez noża to ani rusz. A chciałam Wam pokazać, bo sama w sumie nie wiem, co tam jest. Wysłałam męża, bo widziałam i tak się zastanawiałam, wziąć czy nie wziąć, wziąć czy nie wziąć. No i tak nie odpakuję, słuchajcie, idę po nóż. Jeśli mam jakiś nóż. W ogóle ja to jestem dziś super ubrana. Jak widzicie, tu też się świeczka pali. Góra tak w miarę, a dół od dresu. <laughs> No co, pada deszcz, wiecie, trzeba wygodnie się ubrać. Dobra, mam nożyk, odpakowujemy. Ale ten nóż to też już ma lata swojej świetności za sobą. O, Bardzo ciężko to idzie. Żebym ja tu czegoś zaraz nie spaliła przy okazji. O, tu powinno pójść łatwiej. No i ja hałasuję. Miałam kiedyś właśnie odetnę metkę, bo ja mam tą tendencję do nieodcinania metek. Nie wiem dlaczego. Mhm. Jedno odcięłam, a drugie zostało. O, jest. Kiedyś mąż mi chyba coś takiego kupił na, na szóstego grudnia, bo to jakoś się pokazuje właśnie w tym okresie świątecznym. I tu mamy w tym zestawie żel do kąpieli i pewnie ładnie pachnie. Czy tu jest jakiś, tak, kwiaty mango z mlekiem migdałowym, więc na pewno wspaniale pachnie. Ja mam, wiecie co, może zróbmy tak. Mhm, bardzo delikatnie. No to takie delikatnie różowe też jest, ale pachnie fajnie. I miałam już kiedyś tą firmę i powiem Wam, że ona nie jest zła, plus do tego ta latarenka. No czy tu my coś mamy? Nie, tu jest nic. Do tego jest krem do rąk. No, w sumie czemu by nie. Jak jest, są takie mrozy jak teraz, to ja mam strasznie suche. Znaczy, mieliśmy mróz, teraz to mamy trochę odrobinę śniegu i padający deszcz. Zapowiadali, że będzie padał od ósmej do dziewiątej, a zgadnijcie, jest trzynasta i wciąż pada. Tak, bardzo ładnie pachnie. Taki delikatny zapach. No i wiecie, to jest świetny pomysł, żeby pierw sobie natrzeć trochę żelu pod prysznic, <laughs> a potem kremu do rąk, no ale okej. No i tutaj mamy um, balsam do ciała, więc ja to na pewno zużyję, tym bardziej, że wiecie, ja za wiele kosmetyków nie kupuję, więc na pewno mi się to przyda, a uważam, że wiecie, w gratisie ta latarenka też jest bardzo fajna. Nie wiem, jak się plasują cenowo te produkty normalnie, bez tych pierdół, ale wiem, że wiecie, no mi się one kiedyś sprawdziły, miałam chyba zestaw taki był niebieski wtedy, bardzo ładnie pachniały, do tego miałam też, może sobie na razie tutaj odstawię tą latarenkę, do tego również miałam taką metalową latarenkę i to bardzo, bardzo długo. No, potem przyszedł Yoshi, no to chyba jest też szkło. W tej drugiej mam plastikowe, więc cieszę się z tego plastiku, właśnie jakby Yoshi przechylił, szturchnął szafkę tyłkiem, wiecie, to się przewróci, to nie pęk, najwyżej pęknie, ale wiecie, nie będzie odrobin, drobin szkła, nie będzie rozprysków szkła i tak dalej. No dobrze, naśmieciłam sobie na stole elegancko, będę musiała go przetrzeć, widzę jakieś dziwne smugi, ale to nie jest wszystko. Wspominałam, że to będzie tylko troszeczkę kosmetyków, no bo bym nie była sobą, gdybym nie zaszła do innych sklepów, bo jak wyprzedaże poświąteczne i w ogóle nie tylko wyprzedażowe rzeczy będą. E, mam jedną rzecz z Obiego i większość chyba z Woolwortha. Łyknę.
Póki ciepła, <laughs> mało słodka, bo nie zamieszana. Po świątecznych rzeczy, no to pierwsze, które znalazłam, to te. Nie wiem, czy widzieliście mój filmik, ale tam właśnie był taki świąteczny filmik i rzeczy z Woolwortha. Pokazywałam Wam chyba takie ciasteczka, coś tam pokupywałam na prezenty i tak dalej, takie drobiazgi, no i <laughs> nie mogłam sobie darować. trzy euro kosztował, nie pamiętam, chyba o pięćdziesiąt procent był przeceniony, więc nie były to jakieś duże pieniądze, więc zapłaciłam za tego skrzata trzy euro, on jest ceramiczny, ja już boję się, co to będzie i gdzie go schować, żeby on mi przetrwał do następnej zimy. Uważam, że jest uroczy, ale żeby nie był samotny, no to musiałam mu dokupić dziewczynę. Ogólnie to poszłam coś kupić, nie wiem jak macie wy, ale ja mam tak, że po świętach, jak już się zabiera te wszystkie ozdoby, to się nagle robi tak dziwnie, yy, smutno w domu. Wiecie, co mam na myśli, że te wszystkie światełka pościągane, że tych ozdób jest mniej i jak ktoś lubi właśnie takie świąteczne dekoracje, to widać to gołą ręką, że czegoś brakuje. Więc mamy tu jeszcze panią skrzatową. Ja myślę, że to jest taki fajny zestaw, żeby sobie nawet go do kuchni postawić. Wiecie, ja nie, raczej kuchni nie dekoruję oprócz okna, ale jak to stanie na takich półeczkach dwóch fajnych, to myślę, że fajnie będą sobie fajnie, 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 że będą dobrze się razem komponować. Ogólnie, no takie wiecie, niby to ciasteczkowe, nie było ciastka, ciastków w takim tym, ale te skrzaty są również urocze. Ja lubię skrzaty, gdzieś tam jeszcze moje stoją. Stwierdziłam, że no, no i tak mają być w domu schowane w razie, wiecie, <clears throat> lepszego składowania, bezpieczniejszego miejsca, to po prostu rzucę je pod łóżko i tyle. No i takie mniej świąteczne rzeczy, choć również mogą być użyte w święta. Z Woolwortha, słuchajcie, to nie kosztowało dużo, bo tylko pięć euro taki jeden domek. Ja chcę sobie, mój mąż jak to zobaczył, to powiedział, o, patrzcie, porysowałam sobie, chyba z skrzatami. Więc widzicie, mam takie delikatne zarysowanie, ale to nic, no wiecie, to i tak jest front domu, przecież nikt nie trzyma tego tyłem. Teoretycznie jest to na tea lighty, jak najbardziej można sobie tam wepchnąć tea lighty. Ja mam e, jeszcze w przedpokoju lampioniki, lampioniki, no te wiecie, LEDowe lampeczki, więc z timerem, więc prawdopodobnie upchnę sobie je. No i znalazłam też przeceniony taki już wcześniej, przed świętami jeszcze domek w Obim. Też to jest dosłownie to samo, słuchajcie, to, to się niczym nie różni, to jest... Choć uważam, że te z obiegu jest gorzej wykrojone, bo te okienka tutaj, jak widzicie, możecie sobie porównać, to wygląda jakby to małe dziecko, wy, wiecie, wykrajało, nie? I ten domek bez promocji kosztował dziewięć euro. On był przeceniony na pięćdziesiąt procent. I myślałam, żeby sobie w przedpokoju po prostu ustawić te trzy domki, wepchnąć tam lampki. Myślę, że pokażę Wam ten efekt. Może nie w tym filmie, bo raczej się z tym nie ogarnę. W planie mam jeszcze dzisiaj dokończenie ciasta i zrobienie obiadu, więc wiecie, grafik teoretycznie napięty jak na dzień wolny. Więc chciałabym, no wiecie, to, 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 to.
Ogólnie nie chciałam zielonego, wolałabym czarny albo biały lub na przykład szary, ale nie było takiego koloru, a wysokość jest całkiem fajna i wiecie, ten ma komin, więc myślę, że takie trzy domki będą całkiem nieźle wyglądały, coś się tam będzie działo, nie będzie tak pusto. Ja nie za bardzo, <laughs> jak widzicie, lubię, jak jest pusto. Mam takie momenty w swoim życiu, że po prostu bym wyrzuciła wszystko z domu. Wiecie, że tylko, nie wiem, meble i poupychane rzeczy w meblach, a mam taki czas, gdzie musi być wiele rzeczy, więc teraz to jest ten czas, może już się tak zostanie, mimo że to tak z wiekiem przychodzi. To i jeszcze, no to już ostatnie, słuchajcie, to już naprawdę ostatnie, już Wam więcej głowy nie będę zawracać, musicie oczywiście sami dać znać, <laughs> czy coś kupiliście po tych przecenach, w tych przecenach. No one Fortuny jako, wiecie, produkt oryginalny też nie kosztowały, bo dwa pięćdziesiąt, ale no sprzedawane teraz za euro. I to jest całkiem fajne, jeśli robicie sobie stroiki. No nawet takie trzy gdzieś reniferki, wiecie, tutaj na stole, gdzieś tu dostawić, tam dostawić. Taki mały pierdół, a zawsze coś zmienia. No i może też postać trochę dłużej, jak lubicie, wiecie, dłużej ozdoby świąteczne, no to one są też takie dosyć neutralne, więc mogą spokojnie zagościć u nas odrobinę dłużej. Ale fajnie też sprawdzą się właśnie do stroików. I ja sobie takie kupiłam z myślą o stroikach. Może jakiś wyczaruję w przyszłym roku. Więc jak widzicie, jeden taki kosztował euro. Nie ma jakiejś tragedii. Warto też sobie zaglądać częściej, jak szukać jakichś rzeczy do stroików. A nie po samych świętach, tylko jeszcze później, to jeszcze bardziej przecenią. Więc to takie drobiazgi, słuchajcie, takie drobiazgi, nie ma tego jakoś dużo. Fortuny też nie wydałam, więc w sumie jestem z siebie dosyć zadowolona. Najdroższe chyba były jednak te domki. No i latarenka, ale słuchajcie, w koszt latarenki wchodzą kosmetyki, które i tak na pewno zużyję, więc tu się nie ma co oszukiwać. Ja lubię zbierać takie pierdoły, jak widzicie, u mnie dosyć <laughs> sporo jest reniferów, właśnie się zorientowałam, ale renifery są spoko goście, nie? Wiecie, jak jest. No dobrze, dajcie sami znać, co kupiliście na przecenach. Oczywiście, czy, ten, czy takie filmy też Wam odpowiadają, bo mam w planach jeszcze takich, no nie wiem, waham się, dekoracyjnych rzeczy, coś jeszcze zakupić. Tak właśnie zerkam na firankę, bo widziałam fajną promocję, a nie ma to jak coś kupić w promocji, nie? Zawsze to trochę e, <laughs> rozsądniej cenowo, że się tak wyrażę. No i jakaś drobna zmiana zachodzi. Niby meble i wszystko to samo, a to wiecie, zmienicie firankę i już jest troszkę inaczej. No dobrze, więc ja już się z Wami żegnam, idę dokończyć moje ciasto. Jakbyście się zastanawiali jakie, to stwierdziłam, że zrobię kubusia. Oczywiście jesteśmy w Niemczech, ja jestem w Niemczech, Wy teraz ze mną też, bo mnie odwiedzacie, e, więc tu nie dostaniecie kubusia, bardzo rzadko. Czasem bywa w Kauflandzie mm, i kosztuje chyba trzy sześćdziesiąt za butelkę, mam na myśli euro. Więc wyobraźcie sobie, jaka to jest przebitka.
No gdzieś spotkałam się z taką ceną, albo to w polskim sklepie kosztowało trzy sześćdziesiąt, a w Kauflandzie dwa euro. Jakoś tak, ja muszę to kiedyś w końcu, wiecie, taki konkretny research zrobić, jak to jest z tymi cenami polskich produktów, bo ostatnio kupowaliśmy barszcz czerwony w proszku i chyba mąż mówił, że był coś koło pięćdziesiąt centów, a kiedyś byliśmy w sklepie mm, polskim i kosztowało euro. Więc tam jest dużo wyższa przebitka. No nie wiadomo, od czego to zależy, ale wie-, wiecie, wiecie, ja tam nie wnikam zbyt mocno. Więc to tak, mm, właśnie, zagubiłam się, <laughs> mówiłam o cenach, więc uważam, że całkiem nie najgorzej. Latarenkę gdzieś sobie na pewno zagospodaruję. Może przeniosę tą z przedpokoju właśnie tutaj, albo ją dam, e, tam w półkę i wsadzę, wiecie, ledową świeczkę. Coś pomyślę, gdzieś fajnie ją zagospodaruję. Em, tak, ja wiem, że powiecie, że ja mam dużo rzeczy, no ale tak czasem bywa. Jeśli nie, to na jakiś prezent też się fajnie nada, to można też coś skomponować samemu, albo em, zrobić również jakąś taką dekorację świąteczną i tak dalej. Czy ty jesteś tu podrapana? Tak jakby trochę podrapana była. Dobra, muszę to zweryfikować, o co tu chodzi. Tu jakby jakaś rysa jest, może tam... Dobrze, nie będę też wnikać, słuchajcie, to jest też produkt chiński, to się nie ma co oszukiwać, oczywiście, tak, że tak, <laughs> szkło jednak szkło. No, fajnie. Fajnie, bo producent jest niemiecki, a w-, mm, jest część w Niemczech produkowana i część w Chinach. Stawiam, że latarenka jest z Chin. Hmm, ale i tak wygląda nieźle. Co z nią wymyślę fajnego? Na pewno. Może pójdzie w przedpokój też. Albo do kuchni, albo do, u, do sypialni też nie głupie. Zastanawiam się, czy sobie jej też nie przemalować na taki bardziej drewniany kolor. To spokojnie można to zrobić olejem z dodatkiem bejcy albo tylko pobejcować. Ja bym zaolejowała to chyba. Taki mam plan. Dajcie znać, jak wasze wyprzedaże poświąteczne, czy też na coś się skusiliście. A teraz już się z wami żegnam, bo już miałam kończyć pięć minut temu, a się rozgadałam, jak zawsze. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!